Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal+ Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Turbo Kozak.
Było ich 300, a ten oto dżentelmen rozpocznie czwartą setkę w Turbo Kozaku, a jest nim Daniel Szczepan z Ruchu Chorzów. Witam Cię, Danielu, serdecznie.
Dzień dobry.
Czekaliśmy długo na twojego pierwszego gola w Ekstraklasie, ale rozumiem, że dziś tych goli przybędzie, przybędzie i przybędzie. No.
Musi przybądź i co mam powiedzieć więcej? Zobaczymy, co pokaże Gabor.
Wszystko zostało powiedziane.
Danielo, jak to jest? Jadymy durś?
Jademy dursi.
I to znaczy w języku takim normalnym, polskim?
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej, oczywiście my dopiero zaczynamy, ale jedziemy dalej. Grzesiu, kolega Daniel ma do ciebie prośbę.
Bardzo proszę, cześć.
Gaborku, proszę cię, stań tam bardziej na linii, bo wtedy lepiej się czuję.
Jeszcze bardziej.
O, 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 o! O tu!
Będę brodził.
Mój drogi, w takich warunkach ty masz przewagę. I tej przewagi ci życzę do końca odcinka.
Ponoć, ponoć.
Powodzenia! Zobacz, jak ładnie! O! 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 Proszę. Grzegorz, mówiłem, wróć tam, gdzie stałeś, no.
Rzeczywiście, chyba tamtędy wprowadził piłkę.
Grzesiu, a postukaj nóżką tam.
Cały program tam mam stać. Tutaj?
No postukaj. O! Brawo!
Ole!
Zobacz, jak tutaj pięknie, ładnie. Ty zawsze musisz tak stukać nóżką.
Czysta, jest czysta. Oddaję nieużywane.
Ale brudna.
Wszędzie już będę jeździł z tą kałużą.
Oczywiście, że tak. O, a Szczepciu zabierze sobie tą małą bramkę. Można, można, spoko, oczywiście. Oczywiście.
Są dobitki?
Zaliczony.
No, ty nie wiedziałeś, że w futbolu są dobitki?
Nie patrzyłem teraz, bo patrzyłem na was.
Daniel, powiedz mu, że w futbolu są dobitki.
No taki zawód, nie? Gabor, daj tą piłkę, bo ona jest szczęśliwa. Strzelam nią bramki.
Dla kogo jest szczęśliwa?
Dla mnie.
A jest prośba, główką podaj.
Za duży nos mam, przepraszam. Byśmy się musieli dofedrować za głęboko.
O. Ale warunki są takie, no, swojskie, fajne.
Takie se.
Warunki są takie fajne, jak wy jesteście fajne chłopaki.
A jesteśmy tacy.
O karne się nie martwię.
Ach ty!
O mój cię, Panie Boże!
A ja już byłem tam na cichej,
No zauważyłem. <laughs>
Gaborku, ja bym ten pierwszy strzał, wprawdzie nieobroniony, ale niecelny,
ale na szczęście nieudany.
tak, uczcił takim małym taplankiem, jak świnka Pepa.
Z przytupem.
No tak. O, no i super.
Ochlapałem państwa? Przepraszam, nie szkodzi.
Kto ci pierze dresy?
Grzesiu, kto pierze?
Ale dlaczego prać? Jak interwencja dyskretna, to prawie nic nie widać.
Daniel, bo ja jeszcze chciałbym wrócić do tego pierwszego karnego nietrafionego, bo ty w Ekstraklasie miałeś komplet, nie? Nikt...
No niech tak zostanie, nie? Tutaj mogę wykorzystać limit błędów, a w meczach niech wszystko wpada.
Grzegorz, ty nie słyszałeś, o czym mówimy?
Nie bardzo.
Ten pierwszy karny nietrafiony, to był w ogóle jego pierwszy karny nietrafiony ever w Ekstraklasie.
Tak. A to przepraszamy.
Teraz to on cię przeprosi. O. Grzegorz, cały czas się rzucasz tylko na jedną nogawkę, to tak specjalnie?
Specjalnie, żeby tej drugiej nie ubrudzić.
Grzesiu, warunki pracy dzisiaj okej?
Nie najgorsze, nie za zimno.
Grzesiu, bo tu mam szalik z napisem, ile razy Ruch Chorzów był mistrzem Polski.
Tak, proszę.
Powiedz widzom, powiedz.
13.
Czekam na gwizdek.
No właśnie, patrz, że już jak on zastygł.
Mannequin Challenge. O Jezus Maria.
Co się stało, Grzesiaczku, powiedz.
Leciała i płakała, tak mi było szkoda, że musiała polecieć.
Niewiele osób wie, że ty zanim zacząłeś grać w Ekstraklasie w Śląsku, to ty łączyłeś piłkę z pracą w kopalni.
Mhm.
Jak to w ogóle mogło mieć miejsce, jak ty dawałeś radę?
No co, grałem jeszcze wtedy w Jastrzębiu w trzeciej lidze i no zarobki nie były, wydaje mi się, wystarczające na to, żeby pozwolić sobie tylko grać. Też nie wiedziałem, jaka będzie wtedy moja przyszłość, czy gdzieś pójdę grać wyżej, czy nie. No i musiałem po prostu jakoś to godzić, tak, bo chciałem grać, no chciałem grać w piłkę, ale musiałem też jakoś zabezpieczyć to życie, nie?
Szczepek, mam prośbę, jako były górnik, wyfedruj go!
Tak zrobimy, tak zrobimy.
Ty jesteś byłym górnikiem?
Wyfedruj go! No proszę cię, wyfedruj go! Poczekaj, kochany!
Na krótki, na krótki!
Na krótki?
Nie! Nie! Nie!
Wszystko przeciwko nam!
Grajcie sobie, jeszcze jest polu.
Wszystko przeciwko nam! Danielku, oczywiście, że za tamtą akcję dam 10 punktów, bo to nie jest nasza wina, że warunki nie dostosowały się do naszej kapitalnej, wiesz, sekwencji.
Bardzo dziękuję.
No ale są takie same dla każdego, tak?
No! No proszę, i co?
Warunki, poprzeczka, mokro, ślisko.
Z główki niewiele osób stąd wali, niewiele. No przecież wrzucać się lepiej niż Sadlok.
Fajna piła, ale Sadlok wrzuca z drugiej.
Można lepiej?
Ale jakie to ma znaczenie? Po prostu mówię ci, że wrzuca lepiej niż Sadlok. Matko Boska, dobi, dobi!
Powtórz sobie!
A w co wy gracie, Grzegorz, powiedz mi?
W siatkonogę, trochę siatki, trochę nogi.
Bardziej to mi przypomina dwa ognie.
Danielos, widziałeś kiedyś na Śląsku takie owady?
Takich owadów jeszcze nie widziałem.
No widzisz.
O, 30.
No ale ładnie, no ujarzmione ładnie, no. A jak ładnie rączki do tyłu sobie dałeś.
Jest okej.
Formalność.
Jest prośba od kibiców ruchu, żeby nie przyjmować na czerwone, jak już to na niebieskie.
Tylko na niebieskie. Postaramy się.
Z tym żółtym będzie problem. Mamy to!
O!
O!
No, przecież ty pracowałeś kiedyś w kopalni, więc czarne jest adekwatne.
Dokładnie.
Daniel, jest tak grząsko, że jak nie przyjmiesz tej piłki, to jest szansa, że nam się wbije w glebę. I szkoda płachty.
Dla mnie nawet lepiej.
Otóż to!
Poprosimy.
Otóż to!
O kur...
Dobre! Grzegorz, ale nie wbiła się.
Nie wbiła się, bo tu jest akurat sucho i zagranie na lewe skrzydło. Ofensywny zawodnik.
Gaborku, czy ty widziałeś, jak kolega Szczepan uderza piłkę głową?
Tak. O, widziałem i słyszałem też, bo od poprzeczki wpadła.
I odczułeś też troszeczkę.
Troszeczkę.
Po drugie, z racji warunków jest prośba, wyczyść piłeczkę mu ładnie.
Tak, tak. Piłka, o właśnie, piłka jest czysta, bo tu jest dywan, wszystko czysto, lśni.
Widzę po dresach, że czyste, widzę, wiesz? Widzę. Ale o coś chyba musło.
O, coś tak.
Grzesiu, czyścić Danielowi?
Tak, widziałem piłkarze w Anglii tak robią.
Ale to nie, ty źle zrozumiałeś.
Aha.
Oni tak celebrują, jak małżonka jest w ciąży. O tak.
Ale że to.
Z tego co wiem, Daniel ma jedno dziecko, ale o drugim nic nie wie.
O drugim nic nie wiem.
To może ty coś celebrujesz, Grzegorz?
A więc zaczynamy.
Musło, musło.
Kurczaki Naprawdę? Grzegorz, jak to wygląda z twojej perspektywy? Musło?
Kogoś widzieć żądam.
Grzegorz, czujesz?
Troszkę brzy zacina.
Dlatego prośba, dobrze wyczyść, bo kolega Szczepan zamierza wreszcie trafić.
Głową w piłkę, piłką w poprzeczkę, tak zwany dublet.
Dobrze czytasz grę. Oby kolega Daniel też dobrze grę przeczytał. No ja bym Daniel celebrował tam w błotku. Ja bym celebrował w błotku.
Nie no, tego nie zrobię.
Grzegorz, ja bym celebrował w błotku.
Niestety w sieci, nie mogę. Wyjątkowo, Danielu, odradzam małą bramkę, gdyż tam jest dość grząsko. Jest ryzyko, że piłka nie doleci.
Się okaże.
O! To się okaże.
Tak.
No i co? I co? I co? Nie doleciało?
Doleciało, zwracam honor.
Za honor ile dajesz?
O, wszystko.
No, weź raz sam coś wyceń.
6.
Danielku, warunki super do kopania jakby z połowy, prawda? Jakby wszystko tu się zgadza, prawda?
No, nie można narzekać, nie?
Tak. Nie, no nie można, nie można, nie można. Nie można, Grzegorz, prawda?
Nie można, nie.
No. Nie można, no. Zobacz, jakie on ma kopyto, zobacz.
Oj.
Grzesiu, powiedz mi, co tam się do jasnej cholery dzieje?
Do pewnego momentu było idealnie, a później nagle słupek.
Na ile wyceniasz?
Honor na 6 to słupek na 5.
Nie no, muszę coś strzelić teraz, bo będzie mało punktów.
Daniel, możesz też zgarnąć 30 sam.
Ale za co?
Za małą bramkę. Jest tutaj taka.
No chwila, chwila. Na początku odradzałeś. To się zdecyduj.
Ryzykuję kąpielą błotną, ale ma moc, wpadnie.
Tak się umawiamy. Jak trafi w małą, kąpiesz się jak świnia Pepa. Poszedł deal.
Jestem bezpieczny.
Patrz, patrz! Jezu, jak blisko!
Dlaczego się nie cieszycie, przepraszam? Są punkty. No.
Grzesiu, no weź się tam troszkę podkąp.
Poczekamy. Daniel, jest prośba od pana greenkeepera, żebyś nie zrył boiska.
Na pewno tego nie zrobię.
Dziękuję.
Od siebie dodam, że jeśli trafisz i popełnisz kąpiel błotną, będzie gruby bonus. 1, 2, 3. 9. Pan górnik się Grzegorz rozpędza.
Dokładnie, fedruję.
18, tempo może się podobać. 19, 20, rusza. Ależ piękny błędnik pazernie i gol!
Oj, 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 oj. Świetnie, z półskipem.
Ale zobacz, jednak bez kąpieli błotnej, zobacz.
Nie, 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 nie ryzykuję, wiesz?
Trochę taki łysek z pokładu Idy.
Ja bym tak łatwo punktów nie odpuszczał.
Taki bonus?
Czekaj, bo muszę dojść do siebie.
Jest mokro, kaloszem w gumę, nogą. O jak szybko. Danielu, żeby było sprawiedliwie, pan wędkarz kontra pan bocian. A weź tam tupnij nóżką.
Mam kartę pływacką ze sobą.
O, no jest dobrze. Daniel, czy takie warunki się odpowiadają?
Nie narzekam.
Grzegorz, narzekasz?
W życiu, do piłki jestem przyzwyczajony. Jest.
Uwaga! Dobij! No przecież tu nie ma na co czekać, Daniel!
Aj!
Ty, poszła po płetwach.
Po płetwie, po płetwie, no.
Po płetwie.
Jak syrena trochę.
Tak. Punkty te same, Daniel.
To cieszy.
Ostatnio był jegomość, który robił w kaloszach? Nie.
Był.
Ale ty nie.
Ja nie.
To może w płetwach?
Jak sobie życzycie.
Nie, bo w płetwach to wiesz, to potem będziemy narażeni na jakieś kontuzje, a my kontuzji unikamy. Maszeruje, Grzegorz, maszeruje.
Jak równo.
Pytanie, Grzesiu, gdzie go to doprowadzi?
No póki co jest w połowie drogi, ale patrzy przed siebie, znaczy na piłkę.
Przeszedł! Przeszedł!
Na końcu przebieg.
Przebieg, tak! Daniel, pomimo naprawdę nie najlepszych warunków atmosferycznych, jakby pal licho z murawą, no murawa jaka jest, każdy widzi, to i tak odnoszę wrażenie, że to był dobry występ, no Daniel, no.
Co mam powiedzieć? No, najważniejsza była zabawa.
Tak jest.
Cieszymy się z tego, że Gabor troszkę popływał.
Tak jest.
No i co?
Ale powiem ci, że to nawet nie jest złe to twoje przejęzyczenie, bo Gaber też by było fajne.
No Gaber.
To był taki był niemiecki bramkarz. Gaber! Serdecznie cię pozdrawiamy. Nie będziemy państwa oszukiwać. To nie jest meczówka, bo ona nie byłaby taka piękna, czyściutka, ale jest specjalnie dla państwa.
Dokładnie.
Daniel, serdecznie ci dziękuję, ponieważ wracam tu z pewnym sentymentem, ponieważ dawno, dawno nas tu nie było. Był chyba ostatnio kolega albo Jarek Niezgoda, albo kolega Łukasz Moneta. Teraz byłeś ty. 301 odcinek, czyli czwarta setka rozpoczęta. To był też w ogóle taki odcinek, który ja pamiętam bardzo dobrze. Paweł Abbott tu kiedyś był, wiesz?
Mhm.
Wypadłeś na pewno lepiej niż Paweł Abbott.
<laughs> Dziękuję.
To nie było trudne, ale wiesz, no czego życzyć? Do tego drugiego dziecka, prawda, jakby.
Dokładnie.
Małżonka jak się nazywa?
Roxana.
Roxana jakby, no wiadomo, on jest zwarty i gotowy, dobra, to a teraz już sam mów czego.
No i przede wszystkim co?
Utrzymania punktów.
Punktów i żeby te punkty nam dały utrzymanie, bo to chyba jest najważniejsze, nie?
Otóż to.
Żebyśmy złapali pasę zwycięstw, bo tak jak mówię, no, ten zespół wierzę, bo jest na pewno w nim charakter i wierzę, że nam się to uda.
301 odcinek, ja cię kręcę, jak ten czas leci, ja się starzeję, kolega Szczepan młodnieje, no takie są fakty. Daniel Szczepan, Ruch Chorzów, stadion przy ulicy Cichej. Oby kiedyś był wyremontowany, dobrze powiedziałem?
Oby.
No tak prosił, tak powiedziałem. Nie, żartuję oczywiście, ale no. Proszę tutaj coś z tym faktem zrobić. Tyle w temacie, serdecznie Państwa pozdrawiamy. Machamy.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal+ Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.